Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj ze mną gość Paweł Gołębiewski, znany Wam już z poprzednich materiałów, bo z Pawłem kontynuujemy serię materiałów dotyczących negocjacji, czy to zakupu, czy to sprzedaży, budowania relacji, ale przede wszystkim uzyskiwania jak najlepszej kwoty dla nas jako sprzedającego samochód, czy w drugą stronę dla nas jako kupującego samochód. Wieloletnie doświadczenie w branży motoryzacyjnej, gigantyczne wyniki, że tak określę, jeżeli chodzi o sprzedaż samochodów, bo około 1000 aut sprzedałeś, jak i zakupiłeś aut używanych, tworzenie jakby struktur pod kątem sprzedaży, no i przede wszystkim największe doświadczenie negocjacyjne, bo 23 lata, Akademia Negocjacji. Też macie link poniżej w opisie filmu, taki dedykowany link motonegocjacje.pl, gdzie po pierwsze będą skrypty z tych wszystkich łącznie 7 odcinków. Tutaj macie link na górze, bo będę starał się zrobić tutaj playlistę, żeby można było sobie na spokojnie każdy z tych materiałów przejrzeć, ale też tam będzie do każdego z odcinków rozwinięcie. Paweł, dzisiaj wchodzimy w temat związany z tym, jak nie przegiąć, czyli o tak zwanych błędach negocjacyjnych, bo czasem lubimy fajnie wejść w rolę, czujemy się jak pan w tej roli, a potem wychodzi, że ten efekt nie do końca jest taki jak założony. Dlatego ja w każdym z materiałów mówię o tym, że to, co stosuje Paweł, czyli różnego rodzaju techniki negocjacyjne, to jest wieloletnie doświadczenie. Czasem próbując stosować niektóre, musimy mieć świadomość, że możemy mieć zdecydowanie mniejsze doświadczenie, przez co może wyjść to w formie przejaskrawione. Partnerem tego odcinka jest porównywarka ubezpieczeniowa mubi, strona, gdzie możecie poszukać sobie najtańszego ubezpieczenia komunikacyjnego, które by Was interesowało, bo z racji dużej ilości sprzedawanych ubezpieczeń komunikacyjnych mubi negocjuje indywidualnie stawki z każdym ubezpieczycielem i dodatkowo szukając zniżki do swojego samochodu, przechodząc w link, który macie w opisie tego filmu na stronę mubi, po zakupie ubezpieczenia z tego linku otrzymacie zwrot w wysokości 150 zł i są to realne pieniądze, które trafiają na Wasze konto, nie żadne bony, czeki czy inne wynalazki. Warto sobie wejść, przekalkulować, nawet z lekkim wyprzedzeniem, zobaczyć, jak kształtuje się sytuacja obecnie z polisami, może dołożyć NNW, może dołożyć assistance, może jakieś mini kasko, a może po prostu pakiet OC z AC. Tam macie wszystko jasno i klarownie pokazane. Zapraszam.
I na koniec trzeba zadbać o relacje, dlatego że to i tak jest tylko technika negocjacyjna, a tak naprawdę chcemy doprowadzić do transakcji na korzystnych warunkach i chcemy doprowadzić do transakcji tak, żebyśmy wyszli z twarzą obaj, tak, i mogli sobie spojrzeć.
Tak. Ale zobacz, w każdym z naszych materiałów od początku pojawia się zwrot budowanie relacji.
Tak.
Od początku do końca. Punkt wyjścia.
Od początku do końca, tak.
Punkt wyjścia. Więc czasem warto wyjść z tej swojej strefy komfortu, bo nie każdy musi być ekstrawertykiem, który od razu wchodzi w rolę, ale warto wyjść, próbować znaleźć ten swój złoty środek, gdzie jest ta granica tego naszego wyjścia z tej sytuacji, żeby móc odnaleźć się, no i dzięki temu przede wszystkim zyskać, czy to w jedną, czy w drugą stronę.
Dokładnie tak. I jeżeli nie zrobimy najważniejszej rzeczy, to te negocjacje po prostu się nie powiodą, jeżeli się nie przygotujemy.
Będziemy już budować relacje, ale nie mamy pomysłu na negocjacje i to będzie tak jak z historią, którą już w poprzednim odcinku opowiadałem. Małżeństwo przyjeżdża, ogląda samochód i w pewnym momencie, kiedy ma dochodzić do negocjacji ceny, żona mówi: kupujemy. To już jest koniec negocjacji.
Szachmat! <laughs> Pieniądze na stół i koniec, tak?
Szachmat.
No to jest, znaczy no, jest opcja wybrnięcia z tego, ale powiedzmy, że i tak sobie bardzo mocno furtki przymykamy jako cały proces.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie.
Jakie błędy możemy, jakie zapewne popełniamy?
Mamy też w tym przygotowaniu na przykład przygotowany tylko fragment takiego prawdziwego przygotowania, jeden argument.
Mhm.
I sprzedający nam wtedy odpowiada: proszę pana, ja mam jutro jeszcze następnego oglądającego i tu już kończą się negocjacje, bo nie wiemy, co odpowiedzieć. Nie mamy, wiesz, przygotowanej odpowiedzi, tak?
No nie ma kontrargumentu drugiego punktu.
Dokładnie. Takim błędem, który jest częsty, jest to, że cena jest ważniejsza niż człowiek. Tak naprawdę ja rozmawiam z tobą, a samochód, o którym rozmawiamy, to jest tylko przedmiot. I niejednokrotnie jako sprzedający odbierałem telefony i pierwsze zdanie o cenie, tak? Jaka cena i tak dalej. A to jest mój osobisty samochód, który ja przez 100 godzin dopieszczałem i tak dalej. To nie jest ta droga, więc przestrzegam.
I wtedy kupuje pan cenę, czy kupuje pan samochód, tak?
Albo to, co poruszaliśmy w jednym z poprzednich odcinków, czasami pojawia się krytyka. Przyjeżdżamy, tak, spotykamy się i
Znaczy krytyka nie jest zła, tylko jak jest nadmierna, tak? Jeżeli krytyka jest, jeżeli jedynym opcją negocjacji jest krytyka, negocjacje idą przez krytykę, to się nie kończy dobrze, to już się rozjeżdża po prostu, tak?
jak jest nadmierna, tak. Dokładnie tak. Ja przyjeżdżam do ciebie, ty dbasz o swój samochód, który jest z tobą od 10 lat, odrestaurowałeś go w pełni, jak widać jest w świetnym stanie i w tym momencie ja wytykam, tak, ja wytykam ci jedną czy drugą rzecz.
A tam jest szukanie dziury w całym, tak.
Nie. Cena jest nie najważniejsza, człowiek jest najważniejszy i to jest punkt wyjścia.
Znaczy wiesz co, w krytyce problem jest taki, że bardzo często krytyka do stanu auta przede wszystkim się odnosi do osoby.
Tak.
I to jest to, że w teorii ten ktoś krytykuje nas.
Tak, i w Polsce też jesteśmy bardzo przywiązani do naszych samochodów i to bezpośrednio wpływa na to, że trzeba być bardzo, ale to bardzo ostrożnym ze wszelką krytyką. Inny błąd, który jest bardzo częsty i rozkłada po prostu wszystkie negocjacje, to są emocje. Jak się nie przygotujemy z tych elementów, o których mówiliśmy w odcinku podstawy, to przychodzimy i są emocje. W mojej karierze motoryzacyjnej niejednokrotnie w poniedziałek czy wtorek szczególnie obserwowałem klientów, którzy przychodzili do serwisu i pytali, czy mogliby zrobić sprawdzenie przed zakupem tak naprawdę samochodu, który kupili w niedzielę na giełdzie albo w komisie.
Mhm. Mówiłem Wam o tym już nieraz, czyli tak zwane sprawdzanie po fakcie i ja to nieraz żartem mówię, że nie ma sensu, bo po co się denerwować. Oczywiście wiadomo, trzeba wszystko sprawdzać, nawet po zakupie, no ale to też jest musztarda po obiedzie często.
I to jest właśnie musztarda po obiedzie, tak jak mówisz. I to jest bardzo słabe. Ja tak się wkurzałem przez te wszystkie lata, niejednokrotnie aż byłem wściekły dosłownie, jak można w ten sposób sprzedawać samochody. Wiesz, Staram się, wkładam dużo energii w to, żeby jakość tego, co robię, była jak najwyższa i widzę po prostu, jak rynek motoryzacyjny i przez to też moja opinia w jakimś sensie, tak, bo jestem jego uczestnikiem, jest psuta. Takie zakupy niedzielne, kiedy nie działa serwis, nie polecam.
Ale Paweł, to nie jest przypadkowe, bo bardzo często spotykamy się z sytuacją, że proszę pana, ja mogę jedyny dzień, jaki mogę się z panem spotkać, to jest sobota po 16, bo w niedzielę już wyjeżdżamy. Niech się wam lampka wtedy taka duża, solidna zapali, bo może się okazać, że tam nie ma przypadku, że ktoś wie, że wtedy ani na stację SKP nie pojedziemy, ani do serwisu samochodowego, licząc, że po prostu ktoś weźmie i z jakąś wadą ukrytą ten samochód kupi.
Kupi na emocjach na przykład, tak? Inny problem też wynikający z emocji to jest stan zapotrzebowania, czyli mówiąc inaczej, taka sytuacja, w której jest samochód wystawiony, on wisi w ogłoszeniach, ponieważ monitorowałem akurat rynek danego modelu, to wiedziałem, że sprzedający jest już na tym etapie, po tam 3-4 miesiącach oferowania gotowy obniżyć o 20-30%, nietypowe auto, i pojawia się kupujący, który jest bardzo zainteresowany tym samochodem.
Mhm.
Widać po prostu, że on już użytkuje ten samochód, wiesz, on nie może się doczekać, kiedy to sprawdzenie przed zakupem się skończy w serwisie, tak, a sprzedający to widzi i sprzedający sprzedaje za pełną cenę, więc stan zapotrzebowania zniszczy negocjacje.
A ty już to widzisz, nie? <laughs>
Można się przed tym bronić, poprosić inną osobę o to, żeby uczestniczyła w tych rozmowach i trochę nas ostudziła.
Kogoś, kto będzie studził, tak? No właśnie.
Tak, podjąć decyzję, że nie podejmę transakcji, nie podejmę decyzji już teraz. Dam sobie dzień, 2 dni, 3 dni. Czas też bardzo, bardzo uspokaja. To jest chociażby taki błąd. Inny błąd, czy cała grupa błędów, to jest słowa, których używamy. Ty użyłeś takiego przykładu, no to zaczynamy negocjacje w jednym z filmów <laughs> i to jest dobry przykład właśnie.
To było, tak, ale to było jako przejaskrawienie, pokazanie tego, bo to tak wygląda, jakbyśmy mieli zaraz usiąść przy okrągłym stole, jakieś timery, stopery i robienie szopki wokół tego, tak? No.
Tak, tak. Niejednokrotnie dla sprzedającego czy kupującego już samo spotkanie tego typu jest stresem, a tu pojawia się hasło zaczynamy negocjacje, to bardzo usztywnia.
Tak. Czerwona marynarka, kapelusz, okulary, wtedy tak, walizka na stół i musimy mieć świadomość, że nawet osoba sprzedająca może być to ktoś, kto źle się czuje w ogóle w negocjacjach i go to powtórnie zamknie.
Tak, tak. Dokładnie.
Jednego otworzy na większą formę negocjacji, a drugiego całkowicie zamknie.
Tak.
On się poczuje skrępowany, jeżeli jeszcze szczególnie będzie więcej osób, o czym też w jednym z materiałów mówiliśmy.
Dokładnie tak. I teraz następnie w tym słownictwie całym są jeszcze takie słowa, zwroty, które świadczą o tym, że ja chcę, podoba mi się. Trzeba bardzo uważać z tymi słowami.
Już emocje wchodzą wtedy.
Tak, bo to wtedy widać, że jest zainteresowanie. Z tym zainteresowaniem tak trzeba trochę na spokojnie, nie pokazać po prostu, tak?
Znaczy, też nie ma co przejaskrawiać w drugą stronę. Wie pan, A, muszę coś tam kupić, dobra, może być to, bo to też to jest wtedy już lekceważenie i też pokazywanie naszej arogancji i takiego swojego rodzaju buty też nie można tu przegiąć, bo bardzo często niektórzy przyjeżdżają na negocjacje z tak zwanej pozycji siły, tak?
Nie, dokładnie. Tak.
Wchodzi i druga osoba się krępuje i temat się też rozjeżdża.
A co to nie ja?
Tak, tak, tak.
Nie, nie, nie. Mówiąc inaczej, trzeba mieć dużo wyczucia, tak? Jest też taki błąd, który polega na tak zwanej mowie chybotliwej, czyli mówiąc inaczej, używane są słowa takie jak chyba nie mogę podjąć decyzji, jak raczej, ten samochód raczej się nie psuje.
Możliwe, tak.
Mówię panu jakby szczerze, tak? Czyli chyba raczej jakby to w ogóle nie są słowa, które powinny być używane.
To jest tak, mówię stanowcze raczej nie, tak? <laughs>
Tak, mówię stanowcze raczej nie, chyba się nie dogadamy, tak?
Tak, no to znaczy zwrot akurat chyba się nie dogadamy, to jeszcze się często, często pojawia, to już jest wtedy taka kotwica zamykająca temat, jeżeli chodzi o zakup auta, ale tak, jeżeli pokazujemy, że jesteśmy niepewni, bo to są zwroty związane z naszą niepewnością, zamykamy się wtedy.
Dokładnie. Dokładnie tak. I tak samo zamkniemy się, jeżeli ja ci mówię, teraz ci szczerze powiem, dobra? I wiesz,
Okej, i to też już, to już na mnie lampka się zapala, tak? To, tak.
lampka się od razu zapala, słowo szczerze, to znaczy, że co, wcześniej już nie...
Nie, wcześniej to było, on nie kłamie, jak się pomyli, tak, więc
A, no tak, to wszystkie poprzednie odcinki są nieważne, teraz porozmawiamy szczerze o negocjacjach, tak?
tak. Tak, ale to faktycznie. I te zwroty czasem ktoś nawet nieświadomie mu mówi. To jest tak, jak ja czasem mam na YouTubie, że jakiś wtręt językowy mi wpadnie w ucho i ktoś mi na przykład powtarza go przez ileś odcinków, ja mówię, dobra, muszę uważać.
Na przykład.
Wyzbywam się go, ale za tydzień się pojawia następny i to jest u mnie niestety niekończąca się opowieść i z tym chyba możliwe, czasem mówimy to zupełnie przypadkowo.
Już lepiej zapytać o to tak, Waldemar, wprost mi powiedz, jakie są wady samochodu, żebym wiedział jako potencjalny kupujący, z czym muszę się mierzyć, na co zwrócić uwagę.
Tak. Tak, czego się spodziewać w przyszłości i to jest takie realne 1 na 1 wtedy.
I to jest też dobre tak, i to jest też dobre pytanie o wady, tak? Inne dobre sformułowanie, jak nie wiesz, co powiedzieć, to po prostu powiedz, proszę o chwilę na zastanowienie albo na przedzwonienie do małżonki.
Odejść, wyczyścić sytuację trochę, tak, żeby...
Daj sobie chwilę, dokładnie, daj sobie chwilę, tak? Na tej zasadzie.
I ja też miałem takie sytuacje, że jak ktoś kupował ode mnie auto i próbował zbyt mocno negocjować, znaczy to były takie losowe negocjacje, na zasadzie rzucał cenę, potem jeszcze inną, to takie nie miało ładu i składu. Ja też powiedziałem, mówię, niech sobie Państwo na spokojnie odejdą, zastanowią się, przemyślą, bo wiadomo, to nie jest bułka w piekarni. I to ja jakby przejmując proces negocjacyjny, bo starałem się to sam kontrolować, dawałem im wtedy tą chwilę, a oni też chyba czuli lekką ulgę w całej tej sytuacji, tak?
I to jest bardzo dobre podejście.
No.
Nie naciskasz, tylko wręcz przeciwnie, dajesz przestrzeń.
Tak, w drugą stronę.
Super, to jest idealne.
Tak, bo to jest taka forma i to powiem tak, fajnie, żeby wam to w nawyk weszło, bo to faktycznie dobrze działa, bo to jest taki dobry wujo wtedy.
Tak, tak, tak.
Z tego się robi.
Inny błąd, który jest bardzo częsty i Niszczy negocjacje, to jest konfliktowe nastawienie. Może bardzo częsty to trochę za dużo powiedziane, ale jest bardzo wyraźny, może w ten sposób. Spotykałem się niejednokrotnie z osobami, które miały od samego początku jakieś takie nastawienie negatywne, konfliktowe. Przykład na to mam następujący. Pojawił się klient kupujący. Chciał kupić konkretny samochód używany, czarny, przyjechał na oglądanie, ale spodobał mu się też czerwony.
Mhm.
Czerwony był młodszy, przez to droższy i tak strasznie naciskał na cenę. Czułem, że coś z tym klientem jest nie tak, że tu będzie jakiś problem. Na czerwonym nie chcieliśmy w ogóle schodzić z ceny, nowe auto, malutki przebieg, pierwszy właściciel.
Mhm.
I on ugrał na tym czerwonym tylko 500 zł, a chciał ugrać 5000.
Aha.
I po prostu czasami jest tak, że czujesz, że coś tu nie gra w tej sytuacji i lepiej odpuścić. Jak jest konfliktowe nastawienie, widzisz, że są problemy już na etapie rozmowy, to ja nie odpuściłem.
Paweł, moja sytuacja z życia. Sprzedawałem BMK szóstkę, tą moją kupę i przyjechał facet, który, powiem tak, nie zdążył obejrzeć nawet tego auta. Kotwicę od razu zastosował taką, że to wiesz, to było 10 metrów poniżej mułu, że to tak powiem. I ja powiedziałem, że nawet nie było jazdy jeszcze próbnej, to inaczej, wszystko co najgorsze i to z pozycji siły było takie wejście. Ja mówię, nie wie pan, mówię, nie jestem jakby zainteresowany, mówię, na pewno nie w tych pieniądzach. Jeszcze pan mi sprzeda to auto, tylko jeszcze taniej, jak następnym razem przyjadę. Ja mówię, wie pan, mówię, może tak, może nie, a jak trzeba będzie, to nawet honorowo kurnik zrobię w tym aucie, ale nie sprzedam. I wyzwoliło to we mnie negatywne emocje. Przede wszystkim proces negocjacyjny, to już nie chodziło o 5000 w jedną czy w drugą, tam nie było procesu negocjacyjnego. To się rozjechało w ogóle na starcie, bo ja nie chciałem jemu jako osobie sprzedać samochodu, wiesz z jakiego względu? Bo miałem świadomość, że potem najdrobniejszy problem z autem to będzie 1000 telefonów, bo to często tak jest, że znikąd się ten ofensywny styl nie bierze, to później ma swój efekt z drugiej strony.
I ja nie wziąłem tego pod uwagę, co ty mówisz, i ja sprzedałem samochód.
Aha.
Sprzedałem samochód i nie musiałem długo czekać i tak jak mówisz, tak, pojawiły się telefony, tutaj jakaś jedna rzecz, tam druga, jakieś takie totalne detale, a po 4 miesiącach pismo o zwrot kwoty i on oddaje samochód.
<laughs> Wrócił. <laughs> Wiem. I opierdoły poszło.
Tak, i na podstawie jakichś drobiazgów i wiesz, i konflikt prawny, tak?
Mhm.
Po co? W ogóle w niektóre sytuacje nie warto wchodzić, jest konfliktowe nastawienie, <laughs> dziękuję, do widzenia. Po co?
Powiem tak, w ogóle żeśmy jakby tu nie było żadnej reżyserii czy scenariusza, to jest temat, który można powiedzieć, że życie dyktuje, to widzisz, to ja wtedy wyczułem, że nie chcę, wolę odpuścić.
Dokładnie.
Mimo że to było auto niszowe i wiedziałem, że też nie każdy, że nie znajdę w ciągu dnia, tygodnia czy czasem miesiąca chętnego na zakup, ale czasem warto powiedzieć stop.
I teraz konfliktowe nastawienie, jak się pojawia, po prostu z Waldkiem odradzamy, <laughs> nie warto.
<laughs> Tak, subtelnie można dać znać, bo nie każdemu może być to pisane.
Dokładnie. Jest jeszcze taka zasada, która Jest tak naprawdę zbiorem zasad, po prostu negocjacje cenowe niejednokrotnie są niejasne dla osób, które negocjują w samochodach używanych czy nowych i wiele osób się na tym wykłada.
Mhm.
A to proponują krakowski targ na początku, a to, czyli miks, bo negocjacje cenowe jest czymś, co jest totalnie niejasne dla osoby stosującej, tak?
Najgorsza rzecz, czyli miks po prostu taki. Znaczy krakowski targ to najczęściej to jest klamra, która spina w całość, tak? Już inaczej, to jest taki finalny z podaniem ręki, na zasadzie już takie, na zasadzie, a nie na starcie.
Najlepiej, tak powinno być, tak.
Ale to też wynika z tego, że po prostu w Polsce no, nikt nas w szkole nie uczy jakby sposobu negocjacji, tak?
O to właśnie chodzi. Same negocjacje są młodą dziedziną, bo mają od 1970 roku mniej więcej taki początek w Stanach, tak? Do Polski dotarły dopiero w latach powiedzmy 90. czy teraz całkiem niedawno, a i tak rządzi sprzedaż, marketing, więc te negocjacje to my musimy się wszyscy tego nauczyć. Ja też jak przez 23 lata się uczyłem negocjacji cenowych, to ja nie znalazłem podręcznika negocjacji cenowych. Nie ma czegoś takiego. Ja sam musiałem zbierać sobie jedną zasadę, drugą, trzecią, piątą, opisywać je i tak dalej, przekładać.
Przekładać to na swoje, tak.
Jestem na dzień dzisiejszy autorem pierwszego w Polsce jedynego kursu negocjacji cen, takiego od A do Z, jest to kurs online i tam pokazuję na przykładach konkretnych, jak negocjować ceny. I powiem Ci, że przedsiębiorcy, profesjonalni sprzedawcy i tak dalej, oni też nie mają tego przygotowania, a widać po historiach, o których rozmawiamy, że efekty mogą być niesamowite.
Tak.
Przecież zobacz, auto, które kosztowało 27 tysięcy, ja kupiłem za 2000, to w ogóle abstrakcja, tak? Ale transakcje typu auto za 80 tysięcy wystawione 82, 83, ja kupuję za 65, sprzedaję za 88, czyli widać.
Ale widzowie też znają moją sytuację, gdzie jeszcze jak jeździłem oglądać auta przed zakupem, to były Katowice, Nissan Qashqai za 50 tysięcy wystawiony, z pękniętą szybą z przodu. Taki pajączek już dosyć solidny. Była kotwica, śmiech po drugiej, ale to śmiech dosłownie, bo to był komis, nazywajmy rzeczy po imieniu. I taki bardziej przydomowy, śmiech, ale to tak, czyli efekt szoku był, ale mocno przejaskrawiony, po czym sprzedający powiedział, że mogę jedynie opuścić 50 zł na to, żeby sobie zalepić tą szybę, ale to był pajączek, gdzie to nawet nie wchodziło w grę. I jego kotwicą było tyle, że jeżeli nie odpowiada ta cena, to tam jest brama. Dziękuję, do widzenia. Sobota, godzina 13:45, chwilę przed zamknięciem i powiem Ci jedno, może i nawet było to fajne auto, bo to dla mojego znajomego informatyka, ale on powiedział, że jemu to auto się będzie kojarzyło ze złymi emocjami. On nie chce tego auta.
Dokładnie.
On nie chce.
O to chodzi.
Po prostu to już nie chodziło, czy by te 100 czy 500 zł później wyszło. Nie, on powiedział, ja już nie chcę tego samochodu i się temat rozjechał w drugą stronę po prostu, bo tak trochę z buta byliśmy potraktowani. Pozdrawiam tego pana sprzedającego.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
A ja pani, która zastosowała technikę skubania 20 lat temu, tak? Tak to działa.
No, zbieramy doświadczenie jakby w całość.
Negatywne emocje się pojawiają.
Paweł, mamy wszystkie elementy na dzisiaj błędów negocjacyjnych?
Chcę wskazać jeszcze trzy bardzo konkretne rzeczy.
Dobra, okej.
Te rzeczy są następujące. Brak znajomości pricingu, czyli wiedzy o wycenianiu.
Mhm.
Dlaczego sprzedający wystawia auto za 102 300? Dlaczego nie za 102 700? A czym to się różni od kwoty 104 900?
Mhm.
Okazuje się, bo pricing też jest takim złożonym pojęciem, że pomiędzy kwotą 100 a 105 jest przedział patrzenia kupującego, sprzedającego, ogólnie człowieka.
Mhm.
Jest też przedział 10 tysięcy, czyli na przykład od 100 do 110. I znaczenie ma to, że kwota znajduje się w danym przedziale, na przykład 104 900 jest dla kupującego tak samo do przyjęcia jak 102 300, jak 102 700, bo to jest ciągle przedział.
Okej.
I schodząc w dół w przedział poniżej 100 tysięcy, to też już od razu robi różnicę. I chociażby taka wiedza o przedziałach już zmienia optykę sprzedającego, kupującego.
Czyli 103 499, tak? <laughs>
Tak. I później dochodzi do tego, że jak się obniża cenę, to się wchodzi do niższego przedziału, więc ta obniżka wydaje się większa, a tak naprawdę wcale nie musi być większa, tylko już dotyczy innego przedziału.
Tak, już
Tak? Jeszcze chcę zwrócić uwagę na rzecz tą drugą, taką bardzo istotną. Jak nie ma na końcu wygrany, wygrany, no to negocjacje się rozjeżdżają. I teraz jak to zrobić, żeby doprowadzić do tego, że jest poczucie wygranej, nawet jak ja osiągnąłem bardzo dużo, a no właśnie na przykład, są na to różne sposoby.
110% swojego sukcesu, tak? No.
I teraz elementy negocjacji cenowych, elementy tego pricingu, to jak doprowadzić do tego, żeby obie strony wyszły wygrane, to tego typu rzeczy właśnie poruszam i w książce, i w kursie motonegocjacje.pl, czyli pod tym samym adresem jest i książka, i kurs, i pod tym samym adresem jest całe streszczenie tych wszystkich odcinków i takie małe rozszerzenie. Tam po prostu trzeba kliknąć w bonusy i są te rzeczy. I ostatnia rzecz, na którą zwrócę uwagę, w momencie jak już mamy uzgodnione warunki tej transakcji, kupuję twoje auto, to trzeba jeszcze do jednej rzeczy doprowadzić koniecznie i tego też uczę doradców, czy uczyłem wcześniej, czy jak tworzyłem procedury działu używanych samochodów, to zawsze musiało się znaleźć na końcu rozmowy, gdzie już ustalamy.
Mhm.
Nawet jak transakcja, musi być podsumowanie.
Podsumowanie? No właśnie.
SMS-em na papierze, na kartce papieru, mailem, a najlepiej w umowie.
Jeszcze jak ktoś ma problem z pamięcią, a jest coś na słowo rzucane, to się później okazuje, że rozmowa była w sobotę przed zamknięciem, a w poniedziałek rano ktoś przychodzi do nas z inną ceną.
Dokładnie.
Czasem przypadkowo, a czasem i celowo, tak?
A czasem i celowo.
No.
Miałem taką sytuację w początku mojej kariery zawodowej z Białegostoku. Ustaliłem zakup samochodu używanego w Szczecinie, 10 drogi pociągiem i transakcja była prosta.
Mhm.
Była po prostu cena, opony zimowe w ramach ceny.
Mhm.
Jadę, następnego dnia spotykam się z osobą sprzedającą i ona mi mówi, ale opony nie miały być w cenie, przecież miało być za dopłatą. A ja mówię, że no właśnie ustalaliśmy, że mają być w cenie. I wiesz, nie zakładasz złej woli, po prostu każdy pamięta inaczej.
Tak, a nie masz tego na piśmie czasem i się rozjeżdża temat.
Dokładnie. Umowa rezerwacyjna, umowa przedwstępna, umowa końcowa, wszystkie rzeczy określone. Jak jeszcze nie jest czas umowy, to zwykłe ustalenie mailem, potwierdzenie tego, no i oczywiście zadatek. Jeżeli chcecie doprowadzić do transakcji, to jest zamknięcie poprawne, tak?
Żeby zamknięcie, to już takie jest ostateczne zamknięcie procesu negocjacyjnego wtedy.
Dokładnie tak.
Z obu stron. Moi kochani, no mam nadzieję, że dzisiaj mówiąc o tych błędach, sam kilku słuchałem i mówiłem, kurczę, no zdarzało się na przestrzeni lat coś nie tak zrobić. No, ty około 1000 aut używanych sprzedałeś, ja jakbym wszystkie swoje nowe i używane zliczył, plus swoje prywatne, podejrzewam, że tego około 500 było, więc doświadczenie na pewno jakieś jest i do tamtej pory to było cały czas takie błądzenie we mgle, a ty teraz mi to nazywasz, te różne etapy, które robiłem, nazywasz mi konkretnymi nazwami, tak? Więc to jest jakby zebrane w całość.
Tak.
Człowiek też sobie z perspektywy czasu wyucza się pewnych technik i też mam świadomość, że nie każda działa na każdego człowieka, ale też często można przepalić temat w dziwny sposób. Dlatego podzielcie się w komentarzach, jakie wy na przykład błędy zauważaliście, czy to poprzez zakup, czy poprzez sprzedaż samochodu, czego przestaliście z perspektywy czasu, co zaczęliście na przykład unikać i poprawiło to procedurę sprzedażową. Czekamy na komentarze. Jak macie jakiekolwiek pytania do tego odcinka, dajcie znać też w opisie, w komentarzach. A póki co żegnamy się z wami, pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się.
Czekamy na historię.
Hej!
Hej!